Cześć, witam Was na kanale Rudymond TV. W dzisiejszym filmie, zgodnie z tytułem, dwa akwaria, jeden problem. Słuchajcie, zacznijmy sobie od high-techa, bo od niego się zaczęło. Tutaj też powiem pokrótce, co się zmieniło, jeśli chodzi o ryby, o nawożenie, o parametry wodne i potem przejdziemy sobie do drugiego zbiornika. Słuchajcie, parametry jak na dzisiaj: pH 6,6, GH 6,5, KH 3,5, azot na poziomie 10, fosfor na poziomie 0,6, żelazo około 0,55, potas 12, wapń i magnez mamy na poziomie 30 oraz 9. Takie parametry były przed podmianką. Teraz sobie ja zrobiłem mniej więcej tak, że azot z powrotem ustawiłem na 10 oraz fosfor tak samo, to znaczy fosfor dałem na 1, czyli niby ten złoty stosunek. A to dlatego, że cały czas pyli. No właściwie zaczęło pylić, odkąd zacząłem nawozić azotem i fosforem, było gorzej, lepiej i tak dalej. Po tej całej sinicy, chociaż nie mogę powiedzieć, że jeszcze po niej, bo ta walka ciągle trwa, no to pylenie coraz mocniej mi się daje we znaki, także klasycznie teraz będę się miesiącami bił z tym stosunkiem azot-fosfor, także jak na razie ustawiłem go na 10 i 1. Co do potasu, troszeczkę agresywniej go podbiłem na 18, zawsze się starałem go utrzymywać tak między 10 a 15, właściwie 10 to było przed podmianką, tak zazwyczaj, po podmianie zawsze się go starałem podbić na 15. Żelazo 0,55, tutaj nic nie będę zmieniał. I ten wapń i magnez, słuchajcie, patrzę sobie tutaj teraz na wyniki. Wapń i magnez w tym zbiorniku w historii jego cotygodniowych testów tylko raz wypadł mi dobrze, czyli tak jak chcę mieć, czyli 35 do 9. Słuchajcie, zrobiłem sobie testy wody RO oraz wody kranowej w takiej proporcji, w jakiej robię podmiany i wyszło mi magnez 12, wapń 25, czyli proporcja 1 do 2. Okropna proporcja, nie wiem, co się stało z moją wodą kranową. Ona jest prawdopodobnie przyczyną właśnie tych wahań wapnia i magnezu w zbiorniku. No i postanowiłem, że teraz podmianki będę troszeczkę inaczej robił. Zawsze robiłem tak, że do 12 litrów RO dawałem 4 litry kranówki, no i właśnie mi wychodziły takie parametry wody. Teraz postaram się zrobić tak, że będę lał właśnie od dzisiaj 3 litry kranówki i 13 litrów RO, co mi będzie dawało parametry wapń, magnez na poziomie 9, czyli tak jak chcę mieć, czyli nic nie muszę podbijać.
No ale tego wapnia niestety jest mało, bo około 18,75 ppm, czyli no tutaj muszę podbijać ponad 16 ppm za każdym razem. Dzisiaj tak zrobiłem pierwszy raz, no i nie uśmiechaj mi się, bo nie wyrobię po prostu z laniem wapnia, po prostu z podażą tego, można by powiedzieć. Słuchajcie, co do planu nawożenia. Żelazo cały czas dawkuję tak samo, czyli to jest pół ppm tygodniowo. Nie mam zamiaru tutaj nic zmieniać. Co do potasu, tak samo przy podmiance podbiłem go do 18 i nic więcej nie będę robił. I co do azotu i fosforu, zero nawożenia. Dlaczego? Dlatego, że wpuściłem tutaj ryby, karmię te ryby i zauważyłem po testach dosyć mocno, że ich obecność tutaj daje mi się w tych parametrach wody dosyć mocno widać. Zazwyczaj azot, fosfor właśnie od ostatnich 6 tygodni utrzymywał się na poziomie 2-3, teraz już jest 10. Tak samo fosfor. Zazwyczaj był zerowy albo 0,2, 0,3, 0,25, coś takiego. Teraz już mamy 0,6. To jest ten pierwszy tydzień, kiedy wpuściłem ryby. One równy tydzień sobie tutaj pływały. Dlatego azot i fosfor nie będę nic nawoził. Chcę zobaczyć, jak mi się te pierwiastki utrzymują. Czy może coś się kumuluje, ale raczej nie podejrzewam. Wydaje mi się, że po prostu będę miał doświadczenie, zobaczę, jakie są pobierania tych pierwiastków i potem będę mógł coś kombinować z ustaleniem poziomu właśnie tych pierwiastków w wodzie na podstawie tego, ile w ciągu tygodnia mi akwarium wyżre. Co do obsady rybnej, tak jak widzicie, doszło 15 miedzików, właściwie już ich jest 14, ponieważ z jednym coś się stało, nie wiem, nie umiem tego wyjaśnić, ryba po prostu pływała, jakby była pijana, wydaje mi się, że to były problemy z pęcherzem pławnym. W takich sytuacjach raczej chyba za wiele nie mamy nic do zrobienia, także 14 miedzików właśnie. Powiem Wam szczerze, byłem przekonany, że będą tutaj inne rybki, czyli rasbory makulaty, około 20 sztuk myślałem, żeby wpuścić, no ale jednak mi się nie udało, ale i tak te ryby kupiłem gdzie indziej, tak? Ale to powiem Wam kiedy indziej. Myślałem też nad prystelkami, nigdy nie umiem tego wypowiedzieć. Też super rybki, ale jak sobie tak porównywałem do tych miedzików, to one pływają troszeczkę tak jak neony, tak nie za fajnie. Natomiast tutaj chciałem takie właśnie żywe rybki, takie mniej kolorowe, więc myślę, że mi się udało. Co do aranżacji akwarium, jak widzicie, troszeczkę dzisiaj się podziało przy podmiance. Wyciąłem tutaj blyksę, zostawiłem około 8-9 sadzonek tutaj z prawej strony. Zmieniłem tutaj miejsce też rotali. No troszeczkę się tutaj podziało, jak widzicie. Dlaczego te wszystkie zmiany, jeśli chodzi o rośliny? Doszedł tutaj cyrkulator, tak jak widzicie, o przepustowości 2000 litrów na godzinę. No i nie powiem, on mi trochę tymi roślinami wiucha na prawo i na lewo. No i się staram go ustawić tak, żeby te rośliny po prostu mogły sobie jakoś rosnąć. Co do jeszcze roślin, po użyciu chemiklina, tak jak mówiłem, część roślin zaczęła gnić od dołu i po usunięciu tych wszystkich zgnitych roślin, zasadzeniu nowych, zdrowych szczytów, słuchajcie, mam taki problem, że Po prostu rośliny, co po niektóre sztuki zaczynają mi gnić i to nie gniją od dołu, tak, że ja sobie mogę taką roślinę przyciąć po prostu, to zgnite wyciąć i zasadzić stożek wzrostu, po prostu roślinę parę centymetrów krótszą, tylko one zaczynają mi gnić od stożka wzrostu, idą w dół. Nigdy czegoś takiego nie miałem, bo jest to dosyć duże zjawisko. Teraz widzicie akwarium po podmianie, także no tutaj nie za bardzo tego widać, bo oczywiście wszystkie te zgnilizny starałem się usunąć. Natomiast regularnie co podmianę wyciągam tutaj dosyć dużo roślin. Co do sinicy, walka nie do końca wygrana, bo ta sinica nadal jest. Utrzymuje się ona tak jak w początkowym stadium, czyli na stożkach wzrostu. I to na niektórych, na pojedynczych sztukach roślin. Potrafi być tak, że na przykład cały gatunek, tak jak na przykład widzicie, nie wiem, Rotali Green tutaj z przodu, która też jest nieźle powykrzywiana, bo czekam aż sobie zarośnie, żeby ją zrestartować. Wszystkie sztuki potrafią być pięknie, ładne, zielone i na jednej jest właśnie w stożku sinica. Tak samo no, z wszystkimi rotalami mam taki problem, tak samo mam z tą makarandą mini, identyczny problem, tylko że na tej makarandzie właśnie jest troszeczkę więcej tej sinicy. Natomiast ona się w ogóle nie rozprzestrzenia. Odkąd użyłem chemiklinu, wyczyściłem zbiornik, zrobiłem tą podmiankę, nic złego się nie dzieje. Dobra, jeśli chodzi o to akwarium, to tyle. Troszeczkę się zapewne poczułem, kiedy wypłynął mi ten Hedyotis salzmani, czy jakkolwiek ta roślina się nazywa, wypłynęła mi jedna łodyżka, tak stwierdziłem, a spróbujemy ją dać do Blackwater, tak, żeby sobie przeszła do Emersa na korzeniach. No i tu był mój błąd, bo prawdopodobnie wyciągłem tą łodyżkę, która właśnie miała tą sinicę na tym stożku wzrostu. Posadziłem ją oczywiście pod taflą wody, w korzenie gdzieś tam wplątałem. No i tak jak widzicie w Blackwater sinica. Zobaczyłem, od zeszłego tygodnia właściwie się zaczęło, za dużo tej sinicy nie widać, bo ja się starałem jej po prostu ją dzisiaj przy podmiance usunąć. Natomiast bez dwóch zdań sinica jest. Jak tylko to zobaczyłem, słuchajcie, w środę chyba, to stwierdziłem, dobra, zobaczymy, poczekamy i w czwartek wleję Chemiclean, bo 2 dni po wsypaniu tego środka do zbiornika musimy zrobić podmianę, więc nie chciałem robić podmiany w piątek, dzień przed podmianami. Poczekałem te pół dnia do czwartku, bo właściwie to w sobotę wieczorem, w środę wieczorem zaobserwowałem. Słuchajcie, w czwartek wlałem Chemiclean, nic. Do soboty dzisiaj przed podmianką nic się z tą sinicą nie stało absolutnie, także byłem dosyć zdziwiony, no bo w high-techu sinicę Chemiclean wytłukł po prostu pięknie, tak? Te wszystkie dywany, to wszystko zdechło. Rośliny trochę ucierpiały, ale sinica zdechła, tutaj nic ją nie ruszyło. No i mi się taki szalony plan w głowie zrobił, żeby to akwarium zaciemnić. Zaciemnienia na glony nigdy nie lubiłem i nie preferowałem, raz to zrobiłem i bardzo tego pożałowałem. Tak jak pamiętacie, jak miałem zakwit wody na starym mieszkaniu jeszcze w 53, Po zaciemnieniu zbiornika na 3 dni rośliny praktycznie zdechły, jeśli chodzi o na przykład tam był Pogostemon helferi albo Liobella, wyglądały one okropnie, długo się odkopywałem z tych problemów, a zakwit po 2-3 dniach wrócił jeszcze ze zdwojoną siłą. Natomiast w tym zbiorniku, jak widzicie, roślin nie ma wcale, czyli o ile sobie tam rybom będę sypał jedzonko, chociaż wątpię, żeby im się coś stało przez te 3 dni, wszystko powinno być właściwie ok, jeśli chodzi o biologię tego zbiornika, nic nie powinno teoretycznie ucierpieć. Prawdopodobnie tak zrobię. Dzisiaj mamy sobotę, także myślę, że dzisiaj jeszcze poświecę w tym zbiorniku, nakarmię ryby i od niedzieli po prostu całkowite zaciemnienie od samego rana. Myślę, że spróbuję zaciemnić ten zbiornik na 3 dni, potem zdejmę to, czym go zaciemnię, jakimś kocem czy ręcznikiem. Zobaczę, zaświecę światło, co jest z tymi glonami. Jak będzie ok, no to świecimy normalnie, jak będzie nie ok, to jeszcze pewnie ze 2 dni będę trzymał. Także po prostu wypróbować wszystko, żeby mieć pewność, że spróbowałem tym sposobem pozbyć się tej sinicy. No bo teraz od razu wyjechałem grubej rury z chemiklinem, a właściwie rzecz biorąc nic to nie pomogło. Dobra, także no na dzisiaj tyle, jak widzicie, no troszeczkę zapieprzyłem z tym przeniesieniem rośliny do drugiego akwarium. Jeśli się zastanawiacie, podczas podmian, kiedy miałem sinicę w high-techu, była całkowita kwarantanna na niego, wszystkie gąbki, którymi myłem szybę, wszystkie pensety i tak dalej, to co używałem w high-techu nie używałem w pozostałych akwariach, więc była całkowita kwarantanna. No teraz kwarantanna wygląda tak, że wszystkimi rzeczami operuję w tych dwóch zbiornikach, a krewetkarium po prostu nawet nie tykam. Tam mam osobną gąbkę i właściwie rzecz biorąc kwarantanna obejmuje 2/3 moich zbiorników. Także no nie za fajnie. No ale zobaczymy, co będzie z tą sinicą. Mam nadzieję, że to tylko takie jakieś tam początkowe, mniejsze problemy i nic z tego więcej się nie rozwinie. Dobra, także na dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam Was do lajka oraz do komentarza, zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz do kliknięcia sobie dzwoneczka, żeby Wam przychodziły powiadomienia o moich nowych filmach. I zachęcam również do wpadnięcia na mojego Facebooka, do polajkowania go, do obserwowania mojej strony. Link oczywiście do niego znajduje się w opisie tego filmu. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć!